Siemanko, siemanko, ja jestem RewQ i witam was serdecznie w kolejnym odcineczku z Farming Simulator dwa tysiące dwadzieścia dwa i witam was serdecznie na naszej ukochanej serii, czyli na Mazowieckiej Nizinie V trzy. Słuchajcie, mm, ciąg dalszy prac pożniwnych, czyli wapnowanie pola. Dzisiejsza akcja właśnie to jest wapnowanie pola. Yy, co się zmieniło na gospodarstwie, bo muszę nagrać szybko odcineczek ten, bo zobaczcie na te chmury. No, nie za ciekawie wyglądają, nie? Boję się, że lunie, a mam właśnie na polu wapno, które przywiózł mi taki dostawca z takiego tam pobliskiego skupu wczoraj wieczorem. E, więc tak, e, wyciągnąłem sprzęty, wyciągnąłem sprzęty typowo pod pracę, takie pożniwne. Siewnik już wyciągnąłem, patrzyłem, coś tam wymieniałem, zaglądałem, e, przyszykowywałem po prostu do pracy, mm, pracy później, e, w polu. Jest już tak naprawdę przyszykowany na tip-top, tylko, e, zamówiłem jeszcze o tutaj te haczyki. E, tutaj te haczyki i takie krążki, co podają właśnie zboże tutaj, bo one są niektóre wyrobione mocno. Dlatego czekam jeszcze i będę wymieniał to. E, osiemdziesiątka piątka dzisiaj idzie na emeryturę, mm, ponieważ nie dała rady ładować wapna na... No właśnie, tak, nie dała rady, po prostu nie podołała tej misji, bo podnosiło przód i nie dało się po prostu nic innego zrobić. Nie, nie dało się po prostu, no, nic po prostu nie dało się zrobić, bo ciągle w górze był ten przód. Próbowałem już połowy, e, łyżki, połowę łyżki ładować, ale też to nie dało rady, więc no. E, I w dzisiejszym odcineczku z Zetorkiem będziemy pracować, ale stoi tutaj pewna maszyna, czyli zetor Proxima. Zetor Proxima, pożyczyłem go oczywiście od sąsiada. E, sąsiada nie ma w domu, ale porozmawiałem z nim przez komórkę, powiedział tam żonce, żeby dała kluczyki. Flaszkę mu postawię za to. Jak ma na wczasach, jest w Egipcie. No, na wczasach w Egipcie, widzicie, powodzi się, nie? I takiego Zetorka ma. E, będę sobie nim ładował dzisiaj wapno, bo no raczej takim Zetorem dam radę. E, dlatego bierzemy się od razu do roboty, bo no nie ma czasu, nie ma po prostu chwili czasu.
Hmm. Boję się, że zacznie padać. I tego się właśnie najbardziej obawiam, nie? Że zacznie padać. A jakby, a jak zaczęłoby padać, to no niefajne. Niefajnie by było z wapnem tym, co tutaj jest teraz. Bo tu jest około dziesięć ton tego wapna, nie? Dobra, staniemy sobie tutaj. I biegniemy do Zetorka. No jest on nowy. Nowoczesny, kurde. Sąsiad go kupił w zeszłym roku. Chyba w listopadzie. Tak szczerze mówiąc, ja... O Jezu! Już myślałem, że wjadę w te słupki. Tak szczerze to ja się boję go używać. Za bardzo też. No jest to drogi sprzęt. Jest to bardzo drogi sprzęt, więc no... Eee, myślę, że niektórzy z was mogli sobie pomyśleć, kurde, kupił nowy ciągnik i to jeszcze jaki, nie? Jak kupił ostatnio Zetora. Zetor mu nie wystarcza, co? Nie, Zetor mi wystarcza. Tylko... No... osiemdziesiątka piątka nie podołała misji, nie? Dała radę. Kurde, tego... Tego Zetora też podnosi. I ja nie mogę widzieć to? Matko boska. Sąsiad mnie zabije. Przecież. Dobra. Coś te wapno za bardzo, za bardzo ciężkie jest. Chyba kamienie tam są. Chyba kamienie są i przepłaciłem pieniądze za to. Zamiast wapna kamienie są chyba. Ale serialnie, kurde. Jakbym wiedział, że coś takiego będzie, no to... Kurde. Słabo. Wolno będę robił po prostu. Coś dzisiaj moje maszyny też nie współpracują, ani sąsiada maszyny też nie współpracują. Dobra, sypiemy. O Jezu. To, to już? Aha. Dobra. Kurde, miałem w planach zrobić dwa pola dzisiaj na odcinku. Widocznie zrobię jedno pole. Czego to nie chce się nabierać, kurde. Już mnie denerwuje ten farming. No nie, no to za dużo.
Starczy tyle? Dobra, starczy. Kurde, mogłem od sąsiada wziąć obciążnik jakiś. Coś tam miał właśnie na tym. Na gospie coś leżało. Z boku, tak. O, ładny taki obciążnik, kurde, dobra. Powiem wam, ładny. Ladny był, ladny był. W ogóle ten Zetorek jest bardzo ładny, no. Nie wiem, czy by się nie <laughs> pojawił taki na serii tej. Ale nie, za, za duży sprzęt, a, a tak, kurde. A na razie nie potrzebuję, więc wiecie. Mam Zetora, teraz kupiłem nowego, to... Nowego, no, nowy ciągnik kupiłem, to na razie starczy mi. Ehm, tak. Parę kwestii mam do przegadania z wami. Parę informacji. Otóż. Ehm, nowa seria zbliża się wielkimi kroczkami. Naprawdę wielkimi kroczkami, serio. Ehm, mocno się zbliża ta seria, bo tak naprawdę mam wszystko już przygotowane. Kurde, no czego to się tak mocno nabiera? Starczy mi tyle. Ehm, mam już bardzo dużo zrobione. Teraz y, jestem na etapie dobierania maszyn. Jestem na etapie dobierania maszyn, y, ustawiania maszyn. Wiecie, żeby nie zacząć jakoś z, wiecie, takiego dużego buta, jakby to powiedzieć. Po prostu nie zacząć, wiecie, tak grubo, tylko zacząć od takich maszyn skromniejszych, żeby skromniejszych, ale większych, żeby mieć później co wymieniać, nie? O to mi chodzi. Mm. I tak, mam już y, zbudowaną gospę. Mapę wiecie, jaką wybrałem, więc mam już zbudowaną gospę, a więc mogę wam powiedzieć, że maraton, który będzie się zbliżał. Jezu, co to? Aha. Chyba full, dobra. Właśnie o to mi chodziło, bo wapnowanie jest taką dosyć akcją, akcją neutralną, nie? Można porozmawiać, coś tam pogadać, podyskutować, ogłosić parę informacji. Dobra.
Najpierw muszę zobaczyć. A, tu się rozkłada coś? A, no tak, przecież ja muszę to rozłożyć. I dopiero, dobra. Ojej, głośno będzie. Eee, więc tak. Czekajcie, dobrze jadę? Dobrze jadę, git. Oj, ściągnęło mnie trochę. Eee, to tak. Mm. Seria zbliża się dużymi kroczkami. Eee, myślę, że nagram, nagram sporo filmów e, z tej serii, nowej serii, e, na maraton, który zbliża się też w niedzielę. Tą niedzielę, co będzie, czyli no w sumie dużo wam nie dało to do tego, do myśli, ale w najbliższą niedzielę się pojawi. Czyli, kurde, nie wiem jak, jaka to jest data. Nie wiem jaka, nie wiem, szczerze, serio. Yy, nie wiem jaka to jest data, ale w najbliższą niedzielę się pojawi maraton yy, na moim kanale. I tak, pojawi się najnowszy, yy, nowy maraton i pojawi się nowa z tym seria, bo chciałbym naprawdę już nagrać coś z tej nowej serii na YouTube i wrzucić, bo no myślę, że wyszło to. Mam, mam to, co chciałem, nie? Naprawdę myślę, że to wyszło. Eee, I dlatego, żeby to, wiecie, tak tą serię zareprezentować, ee, chciałbym zrobić to na maratonie. Zaprezentować tą serię. Kurde, skończyło mi się wapno już, ale to szybko idzie. Przemocno idzie. No, zrobię jeden, jedno pole. Nie dam rady dwóch pól zrobić. Bo ja miałem w ogóle taki pomysł, żeby dwa pola zrobić, nie? Więc yy, wracając do tego, co mówiłem, yy, seria się zbliża. O. Seria się zbliża, będzie przedstawiona na, na maratonie. Nie będę żadnych, wiecie, robił spoilerów wam albo jakichś trailerów tej, tej nowej serii, bo to będzie w sumie bez sensu, nie?
No nie oszukujmy się, będzie to bez sensu. Jezu! Nie no, sąsiad mnie zabije, nie? Za to. Zobaczę odcinek, pomyślę sobie, chłopie, co? Nigdy ci już nie dam sprzętu takiego. No i mi nie da raczej. No, nie wierzę. Proszę, Farming, współpracuj ze mną. Bądźmy dla siebie mili. No, Zetor, Zetor wstaje dęba, nie? Po prostu. Mam... Mam już y, nazwę na ten, na ten odcinek. Zetor dęba wstaje. Ciekawe, czy się domyślicie. Osoby, które zobaczą na miniaturkę. Ciekawe, czy będą myślały o Zetorze tym, co kupiłem go. Dobra, sobie sypiemy delikatnie. Takie coś to można sypać. Mm. Omówiłem już kwestię z mapą i z, z serią w poprzednim odcinku. Jaką tematykę będzie miała ta seria. E, omówi, omówiłem już w poprzednim odcinku. Mm, więc tak za bardzo to nie ma e, co tutaj gadać dalej. Mm, o nowej serii. Nie, nie wierzę, kurde. Ale mi ten farming utrudnia grę, nie? Utrudnia mi nagranie odcinka. Ech, szkoda gadać tak naprawdę, nie? Kurde, jeszcze bieg mi wypadł. Za to, że biegi wypadają. Mm, następną kwestią co do przegadania to chciałbym usłyszeć y, zdanie od was co do tej serii, czy wam się podoba, bo tak naprawdę fajnie jakbyście mi pisali coś, yy, coś pisali, co zmienić na przykład, nie?
Co zmienić tutaj na serii, co, co coś zrobić po prostu, żeby lepiej się wam oglądało, albo coś, mm, wiecie, coś zrobić, żeby było realniej, albo jakaś nowa maszyna, albo cokolwiek, jakaś akcja, co chcielibyście zobaczyć. Fajnie, jakbyście to pisali w, komenta- w komentarzach, naprawdę. E, mógłbym się posug- no, sugerować tym po prostu. E, I następną kwestią... Dobra, się wysypało, przesypałem. Mm, następną kwestią... Hmm, co do przegadania, co mam do przegadania, to są live'y. Chciałbym zacząć y, robić live'y. Chciałbym zacząć robić live'y, ale mm, po maratonie tym. Po tym maratonie będą, będą live'y. Na pewno będzie pierwszy live, bo tak szczerze już się przygotowałem do tego, do live'ów psychicznie, <laughs> psychicznie, bo jednak wiecie, live to jest większy wysiłek. Live to jest większy wysiłek e, psychiczny, bo wiecie, osoba, która robi live'a, wie, że ogląda ją wiele osób yy, i no to leci na żywo, nie? To leci na żywo i ona nie może tego wyciąć albo, nie wiem, zakończyć odcinek na przykład, jak zakończyć odcinek albo wyciąć jakąś scenę, nie? To akurat jest y, już, y, to jest po prostu większy poziom już, nie? Do nagrywania. To już jest większy poziom do nagrywania, dlatego no mm, dlatego zwlekałem tak naprawdę z y, robieniem tych live'ów, ale już wszystko sobie uzgodniłem w myślach, więc jestem tak naprawdę przygotowany do rozpoczęcia, do rozpoczęcia robienia live'ów, bo live'y będą lepsze moim zdaniem niż odcinki, nie? Bo na live'ie mm, więcej osób jest, nie? Wie, więcej osób się zdobywa jako publika, nie? O to mi chodzi. Czekajcie, coś tam jest? Dobra, nie ma sensu. Podjadę, sypnę.
Podjadę, sypnę, bo nie ma sensu, czekajcie. Jeszcze zrobiłbym zdjęcie na pamiątkę. Nie, dobra. Inaczej zrobię później. Mm. Więc będę robił live już. Jak mówiłem, rozpocznę gdzieś po maratonie, już pierwszego live'a zrobię. Eee, ale ja też myślę, że będą się te live'y, wiecie, pojawiały gdzieś yy, na weekendy bardziej. Na weekendy, wiecie, więcej ludzi będzie. Bo niektórzy z was, nie wiem, na obozach są albo po prostu spędzają aktywniej czas na tygodniu, nie? Więc na weekendzie to wiecie, taki chillowy live, a na tygodniu będą się pojawiać po prostu filmy. No chyba że wyjątkowo jakoś się pojawi jakiś live'ik taki krótki, nie? Oczywiście też nie mówię, że tylko z farminga będą się pojawiać te live'y, bo chciałbym zacząć streamować jakąś yy, nawet inną gierkę, albo nawet zacząć nagrywać inną gierkę. Byłoby to na pewno jakieś urozmaicenie na kanale. Nie musielibyście oglądać ciągle jednej gry, czyli farminga. Chociaż cała, cały, cały kanał opiera się <laughs> na farmingu u mnie. Więc no. Ale myślałem właśnie nad e, jakąś inną gierką, propozycją taką. E, propozycją taką to jest Euro Truck może. Euro Truck, może C S G O albo nie wiem, Minecraft. No chyba że chcielibyście jakąś fabularną grę, nie? Mógłbym nawet nagrywać z Outlasta albo <laughs> robić live z Outlasta, ee, bo będzie nowy Outlast, Outlast trzy. Dlatego jakąś taką serię. Może nie serię, tylko wiecie, ja nie mogę. Przesypałem, no sorry. Źle to wyglądało. E, Może taki, takie live'y luźne, nie? Z Outlasta. Chociaż luźne z Outlasta e, live'y to nie można tego <laughs> nazwać luźnymi, nie? Bo tam to srałbym po prostu, jakbym grał w tą grę. Eee, więc tak, moja propozycja to jest Euro Truck Simulator dwa, live albo filmy z jakichś tam, wiecie, dróg fajnych e, na promocję, bo mam promocję, więc na promocję, czyli zwiedzanie na przykład Polski w <laughs> Euro Trucku, czy coś takiego, nie? Eee, lub na przykład można by było zacząć Minecrafta albo C S A. Jeżeli byście chcieli, nie? Więc, yy, więc tak. Moja propozycja to moja propozycja to C S G O, Euro Truck dwa, yy, albo Minecraft. Albo Red Dead w sumie też. Nie wiem, możecie napisać. Możecie napisać w komentarzu, ja chętnie czytam te komentarze, wszystkie wasze. Miło mi się robi, jak y, piszecie komentarz, bo no widzę, że was jest, nie? I chcecie mnie oglądać, to jest, to jest dla mnie taki, taki zastrzyk tych, e, takiej, takiego pobudzenia do nagrywania, nie? E, zbiorę tutaj, co jest, te resztki i skończę odcinek, bo zrobię po prostu... Kurde, co to jest? Na drugim polu to zrobię... Zrobię inaczej, nie? Drugie pole to już zrobię poza odcinkiem, bo... No... Kurde, ja nie chcę, żeby to też tak nierealnie wyglądało, że tak łyżkę kładę, ale farming jest na tyle ułomny, że jeżeli tak nie położysz łyżki, to ona tego nie zbierze, nie? Ona musi z ziemią wziąć po prostu, nie? Nie da się inaczej. No właśnie. Nie wiem, farming jest upośledzony moim zdaniem.
Dobra. Nevermind. Nie będę obrażał, bo jeszcze zbanują mnie w farmingu. Gianc jakiś włamie się na komputer mój i odinstaluje mi farminga. Ciekawe, czy tak sytuacja była. Może? Nie. Nie, no dobra. Mm, śmieję się oczywiście. Dobra. Lecimy sobie ostatni przejazd. Tutaj tą miedzę. Miedzę tutaj zrobimy i kończę odcineczek, nie? Więc y, piszcie w komentarzach, jaką grę chcielibyście z wymienionych przeze mnie. Chociaż może bym zrobił jakąś ankietę. Co na live na przykład, nie? Co na live, czy coś takiego, żeby przygotować wam pod oglądanie. Dobra, tak szczerze mówiąc, to ja zakończę tutaj, bo załaduję się i pojadę na następne pole, żeby już nie jeździć do domu, więc e, to by było na tyle w tym odcineczku. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. E, prosiłbym was o zostawienie łapeczki w górę, no i, u, i u, o, udostępnienie tego filmu po prostu dalej, nie? Bo chciałbym zdobyć jakąś, wiecie, taką większą publikę, żeby po prostu chciałbym, żebyście mi pomogli, żeby ten film, ten, te filmy trafiały po prostu do większej ilości ludzi, więc prosiłbym was o udostępnienie po prostu dalej tego filmu. Więc co? Czekajcie na nową serię, czekajcie na maraton, który nastąpi w niedzielę, następną niedzielę e, od wypuszczenia tego filmu. I co? Żegnam się z wami serdecznie i miłego dnia wam życzę. Siemano.